Witajcie bracia i siostry. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Najwyższy, któryś Stworzycielem wszechrzeczy, przychodzę przed Twoją obecność z pokornym sercem, gotowym na spotkanie z Twoją niepojętą mocą i łaską. Ty, który wszechwiedzący, wiesz o moich pragnieniach, lękach i nadziejach, zanurzam się w Twojej boskiej obecności, prosząc o cudowne działanie w moim życiu, który okaże Twoją wszechogarniającą miłość i opiekę. O Boże, który patrzysz na mnie jak na Twego ukochanego dziecko, dopomóż mi w mojej wędrówce przez życie. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez ciemności, niech Twoja siła unosi mnie w chwilach słabości, a Twoja mądrość oświeca me decyzje, bym mogła podążać drogą, którą dla mnie wyznaczyłeś. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Jezu Odkupicielu, w Tobie zawarta jest nadzieja na odrodzenie i odkupienie. Proszę Cię, daj mi siłę do walki z moimi słabościami, uczyń z mojego serca ołtarz, na którym składam moje troski i pragnienia, abyś Ty, Jezu, mógł uczynić z nich źródło błogosławieństwa i wzrostu duchowego. Boże, obdarz mnie łaską zdolności do przebaczenia i miłości, niech moje życie stanie się świadectwem Twojej miłości, która przekracza wszelkie granice. Spraw, abym umiała być kanałem Twojej miłości dla innych, aby moje czyny i słowa zawsze odzwierciedlały Twoją obecność we mnie. Matko Najświętsza, Maryjo, Ty, któraś pełna łaski, módl się za mną, abym mogła naśladować Twoją wiarę, pokorę i czułość. Niech Twoje matczyne serce otacza mnie swoją opieką w każdym dniu mego życia, chroniąc mnie od wszelkiego zła i prowadząc mnie do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święci wszyscy, którzyście już osiągnęli wieczną chwałę, módlcie się za mną, abym naśladowała wasze święte życie i czerpała z waszej mądrości i siły ducha. Niech wasze przykłady będą dla mnie inspiracją i przewodnictwem w drodze do doskonałości.
Aniołowie Boży, którzyście zesłani jako strażnicy naszych dusz, otaczajcie mnie swoją obecnością, chroniąc mnie od wszelkiego niebezpieczeństwa i prowadząc mnie ku świętości. Niech wasza obecność towarzyszy mi na każdym kroku, bym mogła zawsze czuć się otoczona opieką niebios. Panie Boże, zanurzam się w Twojej nieskończonej łasce i miłości, prosząc o cudowne działanie w moim życiu. Niech Twe błogosławieństwo obejmie każdy aspekt mego istnienia, kształtując moje myśli, słowa i czyny zgodnie z Twoją świętą wolą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże.